Cześć, Konrad z tej strony. Dzisiaj będę dla Was recenzował replikę S&T, model 18, choć na opakowaniu pisze nam 57. Opakowanie proste. Pokażemy też, jak to wygląda na tym. Coś takiego. Gąbeczka. Odłożymy sobie to na bok. I zobaczmy, co mamy w środku. A w środku mamy na pierwszy rzut oka baterię NIMH 8,4 V. Dość dziwną, trzeba przyznać, ale to dlatego, że nie mamy za bardzo gdzie jej upchać, więc ona jest w domyśle do schowania w atrapie peku, co warto sobie powiedzieć. Mamy nasz magazynek do repliki. Jest to magazynek do P90, a broń bardziej nam replika przypomina M4. Więc zobaczmy sobie ją dokładnie. Dość ciekawy twór z jeszcze ciekawszą kolbą. A oto i replika. Nasz potworek na dzień dzisiejszy. Dość ciekawa, muszę przyznać, ponieważ użyto tutaj trzech materiałów, mianowicie aluminium, znalu i tworzywa sztucznego. Replika trochę waży, bo to jest 3,3 kg, więc już ją odczujemy przy tej nawet wielkości. Natomiast co warto sobie powiedzieć, że cały upper, cała górna część to jest z jednego kawałka obrabianego aluminium w CNC i to naprawdę czuć mocno. Natomiast od razu powiem, że to szczerkanie to brak spasowania. Przynajmniej według mnie. Ze znalu znowuż mamy lufę i nasze przyrządy, których tutaj za bardzo teraz nie widać. Także tak to wygląda na ten moment. Spasujmy sobie to do końca. I tak to wygląda bez magazynka. Zobaczmy, jak to na początek może strzela, póki nie mamy magazynku. Baterię podepniemy troszeczkę bez peku, bo nie będziemy też się bawili w montowanie. Responsywnie, full auto. Bardzo przyjemnie. Skoro wiemy już, jak mniej więcej strzela, omówmy sobie resztę o replice. Mianowicie na pewno nie zabraknie nam szyny RIS, ponieważ zarówno od dołu jest kawał szyny, z boków tak samo, no i wypadający pin się okazuje, który nie do końca nam tutaj chyba chwycił tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. No, chodź tu.
Dobrze, mamy nadzieję, że już nie będziesz wypadał. Tak to wygląda. Mamy niestety tylko z jednej strony manipulatory, także leworęczni mogą mieć troszeczkę gorzej. Manipulator z jednej strony, jeśli chodzi o zmianę trybu ognia. I tak samo jeśli chodzi o zrzut magazynka, który by się wydawało jest tutaj, jak w M4. No niestety tutaj nie mamy magazynka, ponieważ nasz magazynek ląduje w ten sposób u góry. No, trzeba sobie pomóc troszeczkę. I tak wygląda załadowana replika. Na pewno jest smuklejsza, co zmienia faktu, że jak dla mnie ten brak magazynka z M4 jest okrutny. Wpływa bardzo na wygląd tej broni. No i trzeba powiedzieć, że nie mamy teraz tutaj przyrządów celowniczych, więc od razu jakiś kolimator bym tutaj zamontował. Kolba, którą dostaliśmy, mamy wersję z kolbą M231, jak się nie mylę, zwaną nie krajną, tylko M231. Jak się z tego celuje na ten moment? No muszę przyznać, że dość ciekawie. Nawet na ten moment, przez to, że mamy ten magazynek u góry, linia celowania jest podniesiona. W związku z czym nie musimy już mieć tak wysokiego montażu, jeśli chodzi o kolimator na pewno. Co jest dla mnie plusem. Natomiast trzeba powiedzieć, że jako replika jest to połączenie właśnie P90 i M4. Podobna zupełnie do niczego. Na pewno ciekawa opcja. Jeśli chodzi o chwyt pistoletowy, standardowy, nic specjalnego. Wykonanie, powiedziałbym, średnie w tym przedziale cenowym. Nasze przeładowanie daje fajny dźwięk, natomiast nic nie robi, ponieważ nie odsłania nam hop-upa. Hop-up jest pod magazynkiem, więc żeby regulować, musicie wypinać magazynek, zapinać magazynek i znowu przestrzelać, zobaczyć, czy to dobrze strzela. Producent mówi, że powinno się dać tutaj wpiąć też magazynek z M4 i on się de facto złapie, ale strzelać nie będzie. No co wydaje się oczywiste, skoro główne zasilanie jest od góry. Natomiast muszę się przyznać, że wcześniej już to próbowałem zrobić i kabel, który wychodzi tutaj pod peku, całkowicie nam to niweczy. Także co mogę jeszcze więcej powiedzieć o niej? No na pewno nie jest to high-end, jest poprawna, ale jako ciekawostka, jeśli ktoś chce mieć coś, czego inni nie mają, jak najbardziej. 8 mm łożyska tutaj możemy powiedzieć, jak najbardziej na plus.
No i przede wszystkim moc, którą tutaj się określa na 400 do 420 FPS-ów. Magazynek jest low capem, więc go sobie nie nakręcicie. 57 kulek, też warto zaznaczyć. No i długość, którą możemy wyregulować tak naprawdę od, żeby nie skłamać, 890 czy 835 do 900 mm. Także może być to naprawdę mała replika. Co nie zmienia faktu, że jeśli chodzi o repliki, powiedzmy, zaznaczyłbym, że to jest bardziej PDW. Wolałbym całkowicie co innego. Skoro to już mamy ze sobą, magazynek jest już wcześniej naładowany. A więc sprawdźmy, jak replika strzela. Założymy sobie już okulary zawczasu. Podepniemy baterię, ponieważ mamy już wpięty magazynek z kulkami. I zaraz się dowiemy, na ile to, co deklaruje nam producent, jest prawdą. 401 FPS-ów, 396, 398, 400, 398. Ok, a jak z rofem? W okolicach 15 praktycznie równych. Dobrze więc odpinamy sobie zasilanie, ściągniemy okulary i pokażemy, jak wypiąć magazynek. Ponieważ, jak mówiłem, ten przycisk tutaj nie działa. Tutaj macie podwójną. Wypinamy. Jeszcze dwie kuleczki, cztery się nam złapały. No i teraz mogę Wam też pokazać od razu, gdzie jest hop-up i pin. Mianowicie hop-up regulujemy tutaj. No, muszę powiedzieć, że z pinem się zawodzę, bo odkąd ją używam, co chwilę wypada, więc chyba na kropelkę będzie to trzeba chwycić. Mam nadzieję, że to tylko w tym egzemplarzu, a wreszcie już będzie to w miarę normalnie. Co nie zmienia faktu, ciekawa replika. Czy bym się na nią skusił osobiście? Raczej nie, mam innych faworytów, ale coś wartego przemyślenia, jeśli chcemy coś innego niż cała reszta posiadać. Ode mnie to tyle na dziś. Dzięki bardzo.